Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Aniu, oskarżę, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Aniu? Oskarze? Zaraz coś upichcimy. Asełko? Co my to jeszcze mamy? Lala, lala. Hmm. Ach, ty, elfie łaką, A co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście słodkimi dziećmi a tutaj wasze zdjęcie ha to już wiem czym się zajmujecie gdy moje elfy nie patrzą napisali też że podobno czasami nie sprzątacie swoich zabawek czy to prawda poprawicie się na pewno a ja skończę gotowanie Włączę moją muzyczkę i do roboty. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś odejdzie. No? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie? Mamusia i tatuś. Oraz cała rodzina. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą Zerknijmy, co my tu o was mamy. Aniu, masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz bawić się z pieskiem. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że bardzo kochasz swoich rodziców. Oskarze, jesteś już dużym chłopcem. Podobno bardzo lubisz gry na konsoli. Chciałbym Cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Wiem też, że masz w domu pieska. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie. Choć nie widzę Was na liście grzecznych dzieci, musicie zacząć bardziej się starać. Dacie sobie radę. O, to Wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy na... O, a co to za tym, ha? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, ty, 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 ty. A, się a, nie wiem. A jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. <grystanie> tak. <grystanie> no dobrze, czas ruszać. O, kochane elwy. gotowi na podróż? <grystanie> A idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko gdzie mam lecieć z prezentami hmm, No zaraz, zaraz O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała na przedą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, O, a co to? Pasażer na kapel? Tak, jest nieudany. Aha, bez is oh, the season to be jolly